Burmistrz Brzozowa Józef Rzepka znalazł się w gronie podkarpackich samorządowców, którzy czternastego marca otrzymali promesy na usuwanie skutków klęsk żywiołowych. Jest to kolejne wsparcie rządowe na likwidację szkód żywiołowych w naszej gminie. Tym razem pomoc zostanie przekazana na dwie spośród pięciu dróg uszkodzonych wskutek powodzi w ubiegłych latach i zgłoszonych przez brzozowskie władze samorządowe do ministerialnego dofinansowania.
Promesa, którą odebrałem z rąk podsekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji pana Stanisława Rakoczego, dotyczyła likwidacji skutków powodzi w latach dwa dziewięć dwa jedenaście. Dotyczyło to, zgodnie z zasadą przyjętą przez ministerstwo, dotyczyło to pięciu dróg na terenie gminy Brzozów. Dróg wskazanych przeze mnie oczywiście do dofinansowania.
Otrzymana promesa przewiduje dofinansowanie w wysokości do trzystu czterdziestu tysięcy złotych na remonty obu dróg. Wysokość zewnętrznej pomocy wyniesie do osiemdziesięciu procent wartości inwestycji. Pozostałe środki będą pochodziły z budżetu gminy Brzozów. I tak w ciągu drogi gminnej Humiska Górki zostaną odbudowane dwa zniszczone odcinki o łącznej długości bez mała tysiąc dwieście metrów. Pierwszy z przewidzianych do remontu odcinków biegnie od skrzyżowania z drogą powiatową przez tak zwane miasteczko. Nowa nawierzchnia zostanie także położona na zniszczonym odcinku w przysiłku Widły aż do końca zabudowań w Humiskach. Promesa przewiduje także dofinansowanie remontu drogi gminnej Grabownica Starzeńska Górki przez tak zwany folwark w Grabownicy. To gęsto zabudowana część tej miejscowości, a przy samej drodze funkcjonują magazyny i sklepy. Zostanie odbudowany odcinek tej mocno sfatygowanej drogi o długości tysiąca dwustu metrów, począwszy od skrzyżowania z drogą wojewódzką. Na rządowe wsparcie w przyszłości oczekują również trzy kolejne ze zgłoszonych dróg.
Pozostałe drogi, które zgłosiłem również do odbudowy, to przede wszystkim droga tak zwana Trześniowska w Zmiennicy, dalszy odcinek drogi Humiska Górki, tego gospodarstwa agroturystycznego w Górkach, jak również dalszy ciąg drogi na tak zwanym osiedlu jezuickim w Starej Wsi.
Sprawy odbudowy i remontów dróg należą do priorytetowych zadań brzozowskiego samorządu. Pod względem nakładów stanowią one trzecią pozycję w budżecie gminy po wydatkach na oświatę oraz budowę obiektów wielkokubaturowych. Bardzo wiele w dziedzinie drogownictwa udało się zdziałać, zwłaszcza w minionym roku. Nie do przecenienia było zdobycie pomocy finansowej ze źródeł zewnętrznych. Skorzystał na tym głównie Brzozów, gdzie inwestycje drogowe zostały przeprowadzone na siedmiu ulicach.
W roku ubiegłym razem na modernizację i przebudowę dróg w formie dotacji otrzymaliśmy trzy miliony sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Łączna kwota wydatków na remont i modernizację dróg to kwota przeszło pięć milionów sześćset tysięcy złotych, z czego prawie siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt siedem procent tych środków były to wydatki na drogi w mieście, natomiast tylko dwadzieścia trzy procent to wydatki na drogach wiejskich.
Wszystkie inwestycje drogowe zrealizowane w dwa tysiące dwunastym roku były możliwe dzięki uzyskaniu przez władze Brzozowa środków pozabudżetowych. Z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego została sfinansowana przebudowa ulicy Tysiąclecia. Natomiast dzięki Ministerstwu Spraw Wewnętrznych zmodernizowano ulice Asnyka, Brzozową, Konopnickiej, Spacerową, Starą, przez Zakład Handlu, a także drogi gminne w Grabownicy Starzeńskiej, Starej Wsi i Zmiennicy. Łączna długość zmodernizowanych w ubiegłym roku odcinków sięgnęła pięciu kilometrów spośród trzydziestu czterech kilometrów wszystkich dróg gminnych.